Każdy wyścig ma początek i koniec. Każdy wyścig ma określony dystans. Każdy wyścig kiedyś się kończy. A co gdybyś wziął udział w wyścigu, który teoretycznie może nigdy się nie skończyć?
Backyard polega na przebiegnięciu określonego dystansu, dokładnie 6,7 km. Mamy to zrobić w ciągu godziny, niezależnie jakim tempem, i następna godzina powtarzamy ten dystans do momentu, aż na polu bitwy zostanie jedna osoba.
Z buta.
Nie.
I z buta później do... Nie, nie, weź go.
Ja już nie. Nie.
No dawaj jeszcze jeden.
Serio, mówię już nie.
Rafał, przejdź z buta, a później z buta zbiegnij, przejdź z buta.
Łukasz, to jest nie.